Pomyślałem sobie, że nie powinni zamykać szkoły, ponieważ wszyscy mają tutaj blisko, a tak to będą musieli jeździć do Nowosolnej, bo tam jest kawał drogi.
Widzę, że masz aparat w związku z niedosłuchem.
Słuchowy. Mhm.
Czy w tej szkole dobrze ci się funkcjonuje mimo takiej wady, jaką masz?
Tak.
Nazywam się Tadeusz Biernacki, chodzę do klasy szóstej. Moim zdaniem jest, żeby szkoły nie zamykali, ponieważ chodzi tu dużo małych dzieci, co mają bardzo blisko i chcą się uczyć.
Chodzą do głowy, bo na razie...
Ostatnio na historii czytałem o dzieciach we Wrześni, które strajkowały, a teraz my strajkujemy. Wtedy Niemcy zamykali szkoły, a teraz Polacy sami sobie zamykają szkoły. W tej szkole nie powinni zamykać tej szkoły, ponieważ są fajni nauczyciele, jest miła atmosfera, nikt nikogo nie bije, każdy każdego zna, ponieważ ta szkoła jest mała, a WF na korytarzu nam nie przeszkadza. Przeniosłem się z dużej szkoły do mniejszej, bo tam byłem bity. Nauczyciele nie zwracali na to uwagi, a w tej małej szkole nikt nikogo nie bije, bo każdy każdego zna, jest mało.
Ja chciałbym, żeby ta szkoła została, bo tutaj się bardzo dobrze uczę i w tych innych, w poprzednich szkołach, bo ja byłem już w dużo innych szkołach, tam było mi bardzo ciężko, byli inni nauczyciele, nie lubiałem mnie, obgadywali mnie wszyscy, a tutaj jak się przeniosłem w czwartej klasie, no to było
Ma się zrobić przedszkole, to przecież, żeby zapłacić za to wszystko, żeby to wszystko wyremontować, to za te pieniądze mogłoby się kupić salę gimnastyczną.
Przez to, że nasza szkoła jest najmniejsza w Łodzi, to właśnie jest przez to najfajniejsza, bo nauczyciele, jest na tyle mało uczniów, że nauczyciele mogą ich opanować, każdy zna każdego imiona, każdy się z każdym zna, a w większych szkołach po prostu to jest niemożliwe.
Ja to chciałem jeszcze powiedzieć, że akurat to teraz jest jeszcze o wiele lepiej w naszej szkole, bo właśnie przeszła remont i podłoga jest nowa i wszystkie klasy są wyremontowane.
No, a wiesz, kto remontował tą szkołę?
No tak, rodzice.
Wszyscy te osoby niedosłyszące rozumieją je i nie traktują ich bardziej jak kalekę, tylko jak zwykłe zdrowe dziecko. Prawie jesteśmy rówieśnikami, tyle że oni mają chorobę, a my nie.
O!
No tej szkoły to nie budowali budowniczy, tylko mój pradziadek nosił tutaj cegły, tak? I rolnicy dali tą działkę, żeby dzieci mogły chodzić tutaj do szkoły, a nie gdzieś 3 kilometry.
Nie chciałbym przeprowadzać się do innej szkoły, bo tutaj mam o wiele bliżej niż na przykład chodzić na Nowosolną.
Im więcej dzieci jest w szkole, tym więcej może być takich grzecznych, którzy mogą dokuczać innym. Na przykład ja. Mi teraz niedawno założyli aparat i w każdej innej szkole ten, kto nosi aparat i się bardzo dużo uczy, to nazywają go kujonem, a niby z jakiej racji. Po prostu się chce dobrze uczyć, to właśnie jest lepszy od tamtych i nie ma się, że tak.
Ja to chciałem powiedzieć, że oni żeby nie likwidowali szkoły, bo ona już wytrzymała tu 54 lata i z tego co wiem, to nikt się nie skarży, że tutaj coś jest źle i każdemu się tu podoba, więc nie likwidujcie naszej szkoły.
Przez to nie będziemy musieli tamtych nadrobić i to się w ogóle nie będzie udało, zmieniają się podręczniki, może oni mają inne tematy, które teraz przerabiają i po prostu nie będzie się dało tego nadrobić.
Także dla nich to nie jest sensacja, że szkoła jest zamknięta, tylko to jest ogromny stres i przeżycie.
Osobista tragedia tych dzieci.
Tak. Mhm.
Tutaj dziewczynka ze sklepu też mówi, bo ona jest taka troszeczkę utyła, mam brzuch i tam w dużej szkole będą się ze mnie śmiać. To są tragedie osobiste dzieci. Uczęszczało do szkoły 37, gdzie wszystko było w porządku do czwartej klasy. W każdym kroku były wulgaryzmy, których w ogóle dzieci nie powinny znać. Opisywanie scen seksualnych przez dziecko, które maltretowało mojego syna. Były zabawy w tak zwanego śpiocha, kiedy dziecko, łobuziak podchodził do innego dziecka, uderzał w splot słoneczny. Były zabawy tak zwane tarany. Plecaki dzieci są bardzo ciężkie. Zakładało się plecak naprzód i wybierało się ofiarę. I w czasie takiej jednej zabawy moje dziecko upadło, uderzyło głową o ścianę. Jeszcze nie wspomniałam o fakcie, że myślałam, że po wyjściu ze szpitala to wszystko wróci szybko do normy, po czym on siedział jak dziecko niesprawne intelektualnie za kanapą i bujał się. To zmieniliśmy. Pani dyrektor zgodziła się przyjąć tutaj go w zasadzie od razu, tylko powiedziałam, o co chodzi. On w ogóle nie chciał słyszeć o szkole 37, tam gdzie duże korytarze, duże sale, piękna sala gimnastyczna. No, pół roku było takiej adaptacji do nowego środowiska. To było początek czwartej klasy, później klasa piąta i w piątej klasie on tak odżył. On ma kolegów, on ma wspólne tematy z tymi chłopcami.
A jak dzieci zareagowały na wiadomość o tym, że szkoła ma być likwidowana?
Jacek Powiedział, szczęście, że ja kończę, bo ja nie wiem, co bym zrobił. Taki może troszeczkę egoistyczny, ale ja nie wiem, ja go w ogóle nie widzę w żadnej dużej szkole. Jednak uraz został i ta szkoła go uratowała i będę to powtarzała gdziekolwiek będę mogła, bo ta szkoła uratowała mi dziecko. To dla rodzica najważniejsze jest bezpieczeństwo dziecka.
Oczywiście.
Tutaj po prostu się tak nie gubimy, jest wszystko dobrze.
Lubimy w ogóle Że wszystkich się zna i zrobić nawet klas.
Nie ma przemocy w ogóle, a w niektórych szkołach jest. Mamy blisko do szkoły wszyscy, a tak to byśmy mieli jeszcze dalej.
Przeszkadzają wam te dzieci?
Nie, ja ich bardzo traktuję, nawet lubię ich.
Nie. Są takie same jak my, tylko że nie Nie dosłyszą.
Są nie dosłyszą, ale są tacy sami.
A nauczyciele?
Nauczyciele są, no, mili,
Mili. Mili i nie krzyczą.
tłumaczą wszystko dobrze.
Tłumaczą wszystko, jak czegoś nie rozumiemy.
To jest bardzo przytulnie i miło.
No i są cierpliwi. No ale my się tu lepiej czujemy.
Niż w większej szkole, bo w większej szkole to o wiele.
To jest sytuacja tego typu. Weronika, 12 lat, uczennica szóstej klasy tej szkoły. Obustronny głęboki niedosłuch powyżej 90 dB. Aparaty słuchowe, po zdjęciu aparatów słuchowych nie słyszy, słyszy dźwięk dopiero od głośności młota pneumatycznego pracującego przy człowieku. Tutaj w tej szkole od zerówki sytuacja tego typu, że dziecko nie ma najmniejszych problemów, ponieważ dużo łatwiejsze dotarcie do dziecka przez nauczyciela, wytłumaczenie. Jeżeli są mało liczne klasy, nauczyciel jest w stanie przez te 45 minut cokolwiek zrobić. Poza tym sprawa bezpieczeństwa w szkole. Tutaj taka prosta rzecz, banalna. Tutaj woźna zna każde dziecko z imienia. Pan przeprowadzający przez ulicę. Mało tego, znają wszystkich rodziców, opiekunów, wszystkie osoby, które przychodzą po dzieci, które kręcą się po terenie szkoły. No to jest nie do osiągnięcia w szkołach dużych.
A jak dziecko zareagowało na wiadomość o tym, że szkoła może być likwidowana i będzie przenoszona ewentualnie do innej szkoły?
Bardzo źle. Bardzo źle, bo to był płacz i lak. U dzieci, które są dziećmi niepełnosprawnymi, jest to jeszcze bardziej pogłębione, że w jej rozumieniu to jest jej szkoła. I taka jest prawda, to przejdzie później do innych szkół, skończy inne szkoły, ale to będzie zawsze jej szkoła taka pierwsza, podstawowa, taka, gdzie zaczęła, wystartowała, gdzie się pierwszy raz zetknęła z nauczycielami, z innymi dziećmi, gdzie poszerzyła swoje horyzonty. Ten, moim zdaniem, bardzo ważny, jeżeli nie najważniejszy moment w całym tym systemie edukacji.
Bo ten pierwszy obraz, i tak samo jak i u nas dorosłych, pierwszy obraz jest najważniejszy.
No.
Dziecko jest przywiązane do szkoły niesamowicie, niesamowicie. I reakcja była płacz i lama.
Myślę.
Likwidowanie takich szkół jak te, to jest zamykanie pewnego wyjścia dla takich dzieci jak moje. Także likwidowanie takich szkół z klasami, gdzie jest mało dzieci, to jest zamykanie pewnej drogi.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że
Też mam nadzieję. Dzieci w klasie. Wolałbyś tam czy tutaj?
Tutaj jest bezpiecznie, jest fajnie. Się ma kolegów już na zawsze.
Mhm.
Przede wszystkim się nie biją. Tu jest bardzo spokojnie.
Mamy dużo koleżanek, tak jak ja z Olą.
I kolegów. Lubię tą szkołę, ponieważ wszystkie nauczycielki znam, panie mnie też znają. Jest mało dzieci, więc czujemy się bezpieczniej niż gdyby było tak na przykład z 30 dzieci w jednej klasie.
Proszę bardzo.
Prosimy, żeby nie zamykaliście naszej szkoły, bo bardzo ją lubimy i nie chcemy, żeby ją zamknięto, ani my się przeprowadziliśmy, bo będziemy musieli się rozdzielać, a bardzo tego nie chcemy.
Proszę bardzo.
Prosimy, nie zamykajcie naszej szkoły. Szkoła to jest jak drugi dom.
Proszę, nie zamykajcie naszej szkoły. Mam fajnych kolegów i koleżanki, nie chcę się z nimi rozdzielać, bo boję się, że tam w następnej szkole będzie gorzej.
Rozumiem.
Nie zamykajcie naszej szkoły, bo tu jest fajnie i nauczyciele nie krzyczą i mam blisko. Proszę, nie zamykajcie naszej szkoły. Tutaj jest bezpiecznie i są dobre panie i tutaj ogólnie nie mamy takich strachów.
Proszę, nie zamykajcie naszej szkoły. Jak ja na pierwszy rok tu
Przyszedłem.
przyszedłem, ciężko mi tutaj się było zapoznać z chłopakami i koleżankami.
Chciałam jeszcze powiedzieć, że moi rodzice bardzo trudno im znaleźć taki dobry dom, tylko na razie wypożyczamy i mama specjalnie się przeprowadziła z tatą, żeby mogłam sama chodzić do szkoły i mamy w ogóle...
Proszę, nie zamykajcie mojej szkoły, bo nie wiem, czy w innej szkole dzieci będą dobrzy czy nie, bo tutaj bardzo są dzieci dobrzy.
Bardzo dobre dzieci. Musimy mówić poprawnie, bo radni jak będą słuchali, to się zdenerwują. Tak. Słucham cię.
Jak mamy wycieczki, to czujemy się bezpieczniej niż z kimś innym.
Mhm.
No i bardzo lubimy tą szkołę i nie chcielibyśmy się przeprowadzać.
Dobrze.